Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xeramord, a w tym odcinku mówię dla was postać Jarvan, The Exemplar of Demacia. Jarvan jest to postać nadająca się na solotopa, na, na dżunglę, no i czasem trolują nim i idą na mida. Szczerze, na midzie mógłby dawać radę, lecz został stworzony do solotopowania lub chodzenia na dżunglę. Tak, jego Przejdźmy do skórek. Pierwszą skórką jest to Commando Jarvan czwarty. Drugą jest to Dragon Slayer Jarvan czwarty. Jego trzecią jest to Dark Forge Jarvan czwarty. Jego przedostatnią to jest Victorious Jarvan czwarty. Jarvan czwarty. Fourth. No i jego ostatnią, no dość niedawno, dość niedawno, no parę miesięcy temu dodany na skórka Warring Kingdoms Jarvan czwarty. Dobrze, przejdźmy do jego umiejętności. Umiejętność pasywna. Martial Cadence. Jarvan czwarty inicjuje normal atakami, naznacza przeciwnika jakimś tam znakiem, który zadaje dodatkowe fizyczne obrażenia. Ten efekt nie może być na tą, złożony na ten sam cel na jakiś okres czasu. Przyjrzymy się tej umiejętności pasywnej. Aha, podwójne obrażenia tak jakby wchodzą. Dobrze, przejdźmy do umiejętności Q. Dragon Strike. Jarvan czwarty yy, tak jakby wyciąg-, rozciąga swoją lancę, zadając obrażenia w danej linii. I tak, obniża armor przeciwnika na, jak, na chwilę. Dodatkowo Jarvan może dociągnąć się do sztandaru, który jest na umiejętności E, i podrzuca wszystkie e, przeciwne jednostki do góry na krótki okres czasu. Przyjrzymy się tej umiejętności. Tak, jego umiejętność W, Golden Aegis. Jarvan czwarty przywołuje starożytne królestwo Demacji, które daje mu tarczę na krótki okres czasu i slowuje przeciw-, pobliskich przeciwników. Przyjrzymy się tej umiejętności. No i tak, sztandar, umiejętność E, Demacian Standard. Jarvan czwarty rzuca swoim tak jakby lancą, która wbija się w jakiś, na jakimś obszarze. Tak pasywnie dostajemy attack speed i armor. Po aktywacji, czyli po postawieniu <clears throat> Po podstawieniu flagi Jarvan zadaje magiczne obrażenia, ma to przelicznik z A P, no i może się dociągnąć do za pomocą umiejętności Q do sztandaru, podrzucając przeciwników, oraz sojusznicy dostają mm, zwiększony atak speed na krótki okres czasu. Przyjrzymy się do umiejętności. Mm, No i Ultimate, Kataklizm. Jarvan czwarty rzuca się do walki w stronę przeciwnika, zadając mu obrażenia z przelicznika na A D. Przy uderzeniu o przeciwnika z ziemi wystaje taki krater, w którym przeciwnik nie może z niego uciec. My wtedy zadajemy chyba zwiększone trochę obrażenia. No i po prostu dobre to jest w teamfightie, jeżeli mamy postacie, które mają ultimate A O E. My inicjujemy, zamykamy trzy postacie, jeżeli nie odfleszują, no to nasi sojusznicy używają swoich ultimate'ów, aby dobić przeciwników. Przyjrzymy się do umiejętności. No i tak, przejdźmy do wskazówek. Grając jako Jarvan. E, możemy użyć umiejętności Q do swojej umiejętności E, nie? Czyli to jest takie combo. No i w tym momencie możemy też skastować po tym swojego ultimate. Tak, split zwiększa swoje normal ataki na czempionów, którzy mają największe, zadają największe obrażenia. Używamy sztandaru, jeżeli chcemy przetrwać walkę jeden na jeden. Po prostu, żebyśmy dostali dodatkowy armor. No i grając przeciwko Jarvanowi nie stoimy, nie stoimy między Jarvanem a jego sztandarem, gdyż będzie mógł nas spokojnie podbić do góry i kataklizm, znaczy ten obszar, który zostaje ten stworzony, no to walka w nim jest po prostu z góry przegrana. Dobrze, więc to by było na tyle w tym odcinku, który jest bardzo krótki. Co do tego, czemu nie ma odcinków. Mm, tak. Moi rodzice mają wolne, więc też zbytnio nie mam czasu, aby przesiadywać parę godzin dziennie na komputerze, więc praktycznie wbiję First Wina, góra rozegram dwa mecze, w weekendy to jest różnie. I raczej potrzebuję wolny spokój przy nagrywaniu, gdyż nie chciałbym, abym ja tu wam coś chciał przedstawić, jakąś postać, a ktoś by mi zaczął mnie wołać na przykład. A druga rzecz, Internet mi trochę ostatnimi czasy zaczyna szwankować, różne deceki w trakcie rozgrywek. Też ostatnio zacząłem się bawić w custom skiny. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie serię, abym wam przedstawiał custom skiny i jakie byście mi podsyłali pod odcinkami. Jeżeli chcecie, to napiszcie o tym, jeżeli nie, no to może sam się za to wezmę. Jak na razie mam wgrane kilka custom skinów, no i cieszę się z tego, jest to po prostu, dostajemy sobie skórkę, dajemy sobie skórkę do danej postaci, jaką chcemy. Nie są to te, które są w lolu, chociaż zdarzają się takie. Dobrze, więc to by było na tyle. Ja dziękuję za uwagę. Postać Jarvan mówi dla was Xeramord. Dziękuję za uwagę. Cześć.